Witam was, kochani, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z GTA 5. Aha, mamy też jechać na strzelnicę, widzę przy okazji, już dostaliśmy wiadomość. Ogólnie rzecz biorąc, chciałem jechać do Franklina na tą misję, ale skoro każą podjechać na strzelnicę, tu jest strzelnica. Mamy się podciągnąć w strzelaniu, no więc podjedźmy, zobaczymy, co z tego będzie. Skoro każą, to tak zróbmy. Też nie bardzo mnie to cieszy, bo myślałem, że zaczniemy sobie od jakiejś misji, ale coś czuję, że to może być ważna sprawa, wiecie? W takim razie skręcamy ładnie. I jedziemy od razu prościusieńko do celu. Ten tu hamuje, choćby nie wiadomo co.
Woo, too close.
Chłopie. Jadę motocyklem. Przecisnę się prawie wszędzie. Prawie. Na szczęście zaraz gdzieś łupnę i tyle z tego będzie. Mam być szczery, to nie przepadam za takimi motocyklami. No ale jak już go dostałem, no to... Fuck. Dobra, poszło. Wow, widzieliście, jak mi się usrało teraz? To dopiero była jazda. Strasznie mi się ten motocykl nie podoba. O, cholera. <clears throat> A, jeszcze muszę tutaj podjechać, dobra. Nie dałoby się na przykład tędy? Pewnie by się dało.
Hey, look out for fools like me.
Ups, sorry. Nie było specjalne, był zakaz w ogóle skrętu. Ciekawe. Uuu, tu fajne. Ciekawe, czy tym też się da jeździć, tak wiecie, że można sterować. Ogólnie byłem tutaj w GTA Online i tam u góry się skampiłem i strzelałem sobie do policji, więc długo to nie trwało.
Look the fuck out.
Now here's what I like to see. A young man with an interest in the Second Amendment.
Dobra. Tu jest strzelnica. Gdzieś tu? To mam gdzieś tutaj zrobić. To nie mówcie, że muszę najpierw film instruktażowy zobaczyć czy coś. Nie, no tu jest strzelnica, dobra. Dobra, weź, muszę zapłacić 14 dolarów. Wpisowe. Masz. Broń, pistolety. <coughs> Liczne nieruchome cele, cele schodzą po jednym trafieniu.
Okej, nie wiem czy... O cholera. Zaliczony. Pistolet. Jakiś medal dostałem. Konkurencja druga. Liczne ruchome cele. Cele schodzą automatycznie. Automatycznie? O cholera. To ile mam? Porażka. Mnożnik razy 1. Jeszcze raz. Znowu mam 2000 tylko. Srebro. No dobra, srebro może być, tak? Już mam nagle 10 tysięcy punktów, dobrze patrzyłem? Jeden ruchomy cel, cele schodzą <coughs> automatycznie. Boję się, jak on pojedzie ten cel. O cholera. Dobra, chyba mi to nie przejdzie. Też jest na czas. O cholera, właśnie o tym mówiłem. Nie dało rady. A nie, zaliczony, patrzcie. Chyba brąz. Na srebro musiał być 3000, dobra. Tu muszę mieć 650 na brąz, 3000 na srebro. To myślę, żeby zrobić jeszcze raz. Gdzieś pojedzie tak dziwnie.
Cholera, już mam 650. Teraz mam 650. Nie. 1300. Nie, ja mam 1040. Dobra, nie zrobię tego chyba jednak. Dobra, już trudno. Mam zaliczone, to może być. Weźmy sobie może jeszcze karabinki. SMG. Ale ja mogę na przykład pistolety i wziąć teraz pistolet bojowy i robić to samo, tylko pistoletem bojowym. Teraz pokażcie to tylko pistoletem bojowym. Będzie jakoś szybciej. Okej, czekajcie. Nie ma szans. Nie. 1300. Cały czas brązik. <clears throat> Jestem dzieckiem brązu, więc co się dziwić. Dobra, pistolety. Teraz weźmy sobie SMG. Szturmowy czy... Weźmy sobie szturmowy i ten. Zobaczymy, jak to pójdzie. Okej. Nie zdążę, fuck. Ale już mi dużo nie brakuje. Myślę, czy by nie zrobić tego jeszcze raz, żeby mieć chociaż w jednym złoto. To dzisiaj będzie chyba taka typowa strzelnica, coś czuję. O cholera. Znowu nie zdążę. 8, 7, 6. O, chyba nawet przeleciałem, co? Jest chyba i złoto. Szturmowy SMG, pierwsze miejsce. Okej, konkurencja druga. Jeden szereg ruchomy odwracających się celów. Cele schodzą automatycznie.
Cholera. No, mam brąz. Mam chyba nawet srebro. O, to nie ma źle wam powiem. Z karabinów całkiem spoko się strzela. I liczne ruchome cele o różnych wysokościach. Cele schodzą automatycznie. Dobra. Okej, razy 3. 5000 już nazbierane. O cholera. 6,5. Mam złoto, jest. Bardzo fajnie, cieszę się niezmiernie. Strzelanie 40 na 100. Dobra, nie ma źle. Kolejny będzie karabin szturmowy. Ten karabinek czy... Weźmy sobie ten. Okej. O cholera. Może być lipa. Złota chyba nie mam, ale mam srebro, okej, pasuje. 16 na 17 celów. Konkurencja druga, jeden rząd, coś tam, coś tam, coś tam. I pewnie będą się ruszały znowu tak jak wtedy. Oho. Na brąz potrzebuję 4000? Cholera, nie przeładowało mi. Jezus Maria. Dobra, mam 6150.
Dobra, będzie srebro. Chociaż tyle. Mam taką cichą nadzieję. To bym potrzebował 17 500 na zdobycie złota. <clears throat> Cele o różnej wysokościach i prędkościach schodzą po trzech trafieniach. Jest bardzo daleko. Dobra. No i się trzymam brąz. Zaliczony. Już. Premia za czas plus 119. To i tak mi dużo nie dało. Okej, zostały jeszcze strzelby. Strzelba tłokowa czy strzelba bezkolbowa? Nieruchome cele. Czy ja muszę na każdą broń robić osobno? Weźmy sobie bezkolbową. Nieruchome cele, każdy schodzi po jednym trafieniu, to będzie gdzieś blisko. No. Aha, ja miałem takie combo zrobić w ogóle. Okej, ja chyba nie wiem, czy to powtórzyć, czy nie. No to było dosyć proste, wam powiem szczerze. Dobra, weźmy to drugie. Zaliczone i tyle. <coughs> Mało punktów tu miałem. Dobra, konkurencja trzecia. Ruchome cele schodzą po tam iluś strzałach. No kurde, chyba mam złoto. Ojej, nieźle. Zaliczyło mi. Okej, teraz zostały lekkie karabiny maszynowe. O cholera, to jest lekki? Okej. Okej.
No i zanim przeładuję. Super. Będzie chociaż brąz? Chyba nawet brązu nie będzie. Muszę od nowa. Cholera, no. <clears throat> Myślałem, że będzie łatwiej. Okej, nie wiem, czy będzie. Mamy 600. 1400. Mało, mało, 2090. O Jezu, zanim to przeładuję. Nie zdążę tego zrobić, no nie ma szans. Tss, jeszcze gorzej niż wtedy. Ja to muszę zrobić, muszę mu całą tą... Okej. Dobra, już mam 4100, ale zanim... 6675 udało mi się zdobyć. No to jest srebro jedno. Okej, szereg odległych celów, które się odwracają i schodzą automatycznie. Celowniki by się jakieś fajne przydały. Cholera. Nic mi zaraz braknie. Dobra, do srebra chciałem chociaż. Razy 3 mam w ogóle. Na złoto 40 tysięcy punktów. Ciekawe, co jeszcze mi powiecie? Dobra, jak srebro będzie. Nie mam co płakać. Zaliczony, prawie 20 tysięcy punktów. No nie, no 19 100. Okej, ostatni tutaj tryb. Potem będą karabiny snajperskie.
No, szlak. <laughs> Nawet do brązu chyba nie dojdę. No właśnie. To teraz mam razy jeden. Cholera. Okej. Prawie srebro, patrzcie. Dużo mi nie brakowało, ale nie będę tego powtarzał, się nie martwcie. Ogólnie rzecz biorąc, mógłbym zrobić to samo, tylko innym karabinem. I broń ciężka. Myślałem, że jeszcze będą... Jeden szereg... Dobra. Okej. Brąz wita. No niestety, ale okej. No powiem wam, pomimo że minigun to wcale nie jest tak łatwe, jak się wydaje. Zalecam po kilku trafieniach, okej. <clears throat> Okay. Tu się zmienia magazynek w ogóle? Patrzcie, prawie złoto. 5000 mi zabrakło, no. Co on tam pisał? Nieograniczona? Liczba? No to wychodzi. Chyba trzeba natrzaskać jak najwięcej punktów po prostu.
Już dawno przebiłem tą punktację, patrzcie. Uff! Prawie 85 tysięcy, 70 było minimum. Wszystkie przedmioty w Ammunition są teraz przecenione o 10%. Uuu. <coughs> Tak, chcę wyjść ze strzelnicy. No i niestety trochę odcinek taki kijowy, bo tylko strzelnica, ale pomimo tego wszystkiego mam nadzieję, że w miarę wam się to podobało. Mogę w ogóle kupić jakąś broń?
Come in, homie. Let's get you strapped.
Przeglądać broń. A ja bym coś chciał kupić. Wszystko mam zablokowane. Akacza mogę kupić. Full ammo kupimy. Jest dużo tych naboi jeszcze będę mógł kupić? Aha, no tak, ja mogę kupować i kupować. Powiększony magazynek. Uchwyt. Latarka nic nie da. Przysługuje zniżkę 10%. Lunetę se kupmy. To nie, wojskowe, tam barwy to tam palicho. Może być różowe, ale nie będę brał. Okej, co do tego jeszcze będziemy brali? Karabinek jest spoko. Mamy coś koło też 1500 amunicji. Oczywiście powiększony. Luneta. Ale tylko barwy zostały, to już palicho. To jest nasz pistolecik, tak? Pukawka. Powiększony magazynek kosztuje tutaj 8000. Tylko barwy mogę kupić? Czekajcie, na przykład młotek. Tam butelka, tu już nic nie ma, nie? Aktualnie nie.
Oh, hell, that thing'll take down a moose.
Tu mogę kupić. SMG. Powiększony. Luneta. 27 tysięcy nie dam za tłumik, to bez przesady. Jakiś mały Uzicz został. Ale dobra, nie będziemy kupować więcej, tyle starczy. I myślę, że tu się będziemy żegnać, no bo to jest taki, to będzie odcinek taka typowa strzelnica. Mam nadzieję, że wam się podobał. Będziemy się widzieć w następnym odcinku. Nie zapomnijcie czegoś po sobie zostawić. Do zobaczenia i cześć.